Witam Państwa, szósty dzień listopada. No, wiadomość dnia to na pewno jest to, że listopada Polacy nie będą już potrzebowali wizy, żeby wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Dotyczy to oczywiście osób, które udają się do Stanów Zjednoczonych w celach turystycznych lub biznesowych, tak do 3 miesięcy, a osoby, które będą chciały jednak zostać dłużej lub podjąć pracę, tak czy inaczej muszą stosowne formalności jednak wypełniać. Myślę, że jest to jednak dobra wiadomość, ponieważ Polska była jednym z ostatnich państw, które będąc bądź co bądź w bliskich relacjach politycznych i wojskowych ze Stanami Zjednoczonymi, no, ten obowiązek wizowy posiadała. Tak czy inaczej jest to kwestia już mniej praktyczna, bo w zasadzie wizę każdy mógł dostać, to oczywiście tam kosztowało około 500 zł, trzeba było się wybrać do Warszawy, ale jednak jest to taka kwestia wizerunkowa i prestiżowa. Jesteśmy normalnym państwem i konieczność dorabiania na czarno już w zasadzie tak Polaków nie dotyczy. To powodowało, że jednak Polacy zostawali dłużej niż deklarowali, no i w ten sposób reszta naszych rodaków miała trudności z otrzymaniem wizy. Także taki prezent w zasadzie na 11 listopada, na Dzień Niepodległości, a to jest jednak bardzo miła rzecz i bardzo się z tego powodu cieszę. No, stanie w kolejce przed ambasadą Stanów Zjednoczonych, płacenie jakichś pieniędzy, no jednak nie było nic przyjemnego, ale przestrzegam, że tak czy inaczej, tak jak w zasadzie w każdym innym kraju, można być zawróconym z lotniska, jeżeli urzędnicy będą mieli zastrzeżenia co do osoby chcącej przekroczyć granicę, także nie oznacza to, że sobie pojedziemy tak jak w Polsce z miasta do miasta. Tak czy inaczej mówię, to jest dobra wiadomość, bardzo się cieszę, zapowiadana od wielu lat i myślę sobie, że poprawa relacji polsko-amerykańskich, która jest też zasługą Antoniego Macierewicza, od kilku dni znowu będącego przedmiotem zainteresowania publicystów i polityków. Antoni Macierewicz był w zasadzie, myślę sobie, tym politykiem rządów Prawa i Sprawiedliwości, który jako minister obrony zrobił wiele, żeby relacje polsko-amerykańskie także na tym polu nabrały zupełnie innego wymiaru. I myślę sobie, że jak będzie Antoni Macierewicz jest obszczekiwany przez rozmaitych łajdusów, A z powodu tego, że 12 listopada będzie otwierał obrady nowego parlamentu, to warto przypomnieć, że oprócz jego zasług w walce z komuną kiedyś, oprócz tego, że podejmował się bardzo niewdzięcznych i trudnych misji w Polsce już tej pookrągłostołowej, to także kwestia wiz. Myślę sobie, nie bezpośrednio, ale jednak jest też jego zasługą zniesienie tego obowiązku wizowego. Przejdę teraz do wiadomości dnia. Otóż Jan Hartman, posługujący się tytułem profesorskim, apeluje do polityków opozycji o bojkot pierwszego posiedzenia Sejmu. No to będzie 12 listopada, a powodem tego bojkotu jest właśnie Antoni Macierewicz. A Hartman, pseudonim profesor, powiada, są granice cynizmu i chamstwa. No, czyżby panie Hartman? No ale w końcu jednak pan jest ekspertem od chamstwa i cynizmu, więc myślę sobie, że w tym temacie rzeczywiście dobrze się pan orientuje. Dalej Hartman mówi, opozycja nie powinna otrzeć plwocin z oczu i udać się na pierwsze posiedzenie Sejmu, lecz je zbojkotować. Kaczyński chce was upokorzyć, żebyście stracili szacunek do samych siebie. Nie tańczcie tego szatańskiego tanga, które wam gra Kaczyński. No, jeżeli demokratyczne wybory dla Hartmana to jest coś w rodzaju naplucia w twarz, jeżeli polityk, który od wielu kadencji otrzymuje zaufanie wyborców, to jest dla Hartmana jakiś tam szatański taniec, no to powiedzmy sobie, że ta postać, podobnie jak jego inni kumple z antypolskiej opozycji, nie ma zielonego pojęcia o walorach państwa republikańskiego, demokratycznego. Ale powiem z drugiej strony zaś w zasadzie nigdy nie zgadzałem się z niczym z Janem Hartmanem, ale namawianie do bojkotu tu zupełnie popieram i w zasadzie myślę sobie, że wszystkie posiedzenia Sejmu tej i przyszłych kadencji obecna opozycja powinna bojkotować, nie przychodzić, nie zawracać głowy przyzwoitym Polakom. Macierewicz na marszałka seniora Sejmu to myślę według mnie jest stanowczo za mało. Antoni Macierewicz powinien być marszałkiem tym normalnym, prowadzić wszystkie obrady Sejmu. Myślę, że ta opozycja, której się nic już nie podoba, powinna sobie powołać jakiś parlament cieni, Zapewne skutek byłby taki jak z tego słynnego działania gabinetu cieni Platformy Obywatelskiej, który się zebrał jeden raz i nawet uczestnicy tego gremium nie wiedzieli, że się w nim <laughs> znajdują. Także dobrze by było, gdyby ten parlament cieni gdzieś tam sobie egzystował i raz się zebrał i koniec, kropka. Bo te darmozjady, bezczelne próżniaki i wrogowie państwa polskiego nie powinni nazywać się posłami i nie powinni pokazywać jakichś gestów niezadowolenia. Oczywiście nie spodziewam się po nich, że zbojkotują, że podejmą apel Hartmana, no bo jednak musieliby też zaprzestać pobierania wynagrodzenia z tytułu bycia posłem, a i zapewne zrzec się immunitetu, co w przypadku wielu z nich gwarantuje pewną bezkarność. Myślę więc, że ta nagonka na Antoniego Macierewicza pokazuje jasno, że ci ludzie zupełnie niczego nie zrozumieli, nie szanują wyborców Prawa i Sprawiedliwości, mimo że już po wyborach tych europejskich nawet wielu działaczy prominentnych Komitetu Obrony Demokracji namawiało, żeby zmienić stosunek do wyborców PiS, ponieważ są to normalni obywatele. Ach, łaskawcy. A ja, biorąc pod uwagę to, że akurat w ostatnich wyborach głosowałem Prawo i Sprawiedliwość, zupełnie nie potrzebuję żadnego mandatu dawnych kodziarzy, żeby czuć się dobrze, bo i tak dobrze się czuję. A ten front przeciwko Antoniemu Macierewiczowi, no to któż to jest ci dawni agenci, których Antoni Macierewicz ujawnił w roku 92. To są te łajdusy będące agentami wojskowych służb informacyjnych postsowieckich, a WSI rozwiązane przez Antoniego Macierewicza. Także Antoni Macierewicz wiadomo, że jest znienawidzony przez wielu, ale na pewno przez nikogo, kto jest dobrym Polakiem. Głos zabrał też niejaki Rzepliński, też pseudonim profesor, nawet sędzia, eks-sędzia Trybunału Konstytucyjnego. Na wiadomość o wejściu do Trybunału pani Pawłowicz, pana Piotrowicza i pani Chojny-Duch palnął: rozwiążmy ten cholerny Trybunał. Co można jeszcze zrobić gorszego, niż wprowadzić tych ludzi? No ja przypomnę Rzeplińskiemu, że likwidacja Trybunału Konstytucyjnego jest niezgodna z konstytucją. Ten wydrzyryj kodziarski nie powinien tutaj uzurpować sobie prawa do zmiany konstytucji, ponieważ nie został nawet posłem. A myślę, że bądź co bądź jako osoba nosząca tytuł sędziowski powinna zachować odrobinę godności, chociaż po tym ekscesie, gdy to jeden z przedstawicieli stanu sędziowskiego z gołym fiutem poniewierał się na lubelskiej ulicy po pijanemu, to myślę sobie, że już wszystkiego po tych ludziach można się spodziewać.
Według Rzeplińskiego więc tylko popychadła postkomuny z Platformy Obywatelskiej mogą być sędziami najwyższej rangi. Ja przypomnę tylko, że Rzepliński zatwierdził kradzież forsy z otwartych funduszy emerytalnych przez rząd Platformy i jakoś tutaj nie czuł się sędzią partyjnym. Był, jest i będzie jednak popychadłem postkomunistycznej Platformy Obywatelskiej. Ten kwik wieprza odpędzonego od koryta jest charakterystyczny dla całej tej zgrai, która uzurpowała sobie przywilej bycia elitą państwa polskiego, a ani walorów intelektualnych, ani nawet estetycznych nie spełniają, żeby taką rolę pełnić. Czyli osoby jakieś odpowiednie powinny być sędziami także Trybunału Konstytucyjnego. Nie wiem, dlaczego akurat pani Pawłowicz, bądź co bądź z tego co tak, pracuje na tej samej uczelni, co Rzepliński, pan Piotrowicz, który no, niektórzy mówią, że był prokuratorem w czasach stanu wojennego. No ale bardzo wiele osób w czasach stanu wojennego pełniło różne funkcje, także sam Rzepliński. No a pani Chojna-Duch tylko tyle, że powiedziała, że rząd Platformy Obywatelskiej zupełnie nie miał kontroli nad systemem fiskalnym, no to przez to została znienawidzona. No rozumiem, politycy Platformy uważają, że reklamówki wypchane pieniędzmi fruwają po Warszawie jak szpaki po sadzie wiśniowym, a nie można krytykować nieskutecznego systemu fiskalnego. No niech tam ich tak będzie. A moja dobra rada dla Rzeplińskiego jest taka, żeby najpierw zlikwidował swój tłusty bebzun utuczony krwawicą podatnika i w ogóle nie zabierał głosu w kwestiach likwidacji takiej czy innej konstytucyjnej struktury. Przypomnę, że Rzepliński w marcu 1981 roku został sekretarzem podstawowej organizacji partyjnej PZPR na Uniwersytecie Warszawskim. No wprawdzie wystąpił z PZPR-u w grudniu 1981 roku, ale powiedzmy sobie wtedy to zrobiło bardzo wiele osób. Czyli tak czy inaczej on uważa, że on, Rzepliński, w partii mógł być, a Piotrowicz nie. No takie to podwójne standardy. Skoro mówimy o zadowoleniu nie, to także niezadowoleni są Rosjanie. Ostatnie badania wykazały, że przeciętny Rosjanin oczekuje poprawy poziomu życia oraz zmiany władzy. 59% badanych Rosjan chce radykalnych zmian. W roku 2017 było to 42% jedynie, czyli niezadowolenie wzrasta.
53% Rosjan uważa, że reformy będą możliwe tylko po zmianie systemu politycznego. Czego chcą Rosjanie? No, chcą więcej zarabiać i mieć godne emerytury. Nie podoba im się także korupcja w państwie. Widzą marnotrawstwo, rozmaite imprezy o charakterze sportowym, tam olimpiada w Soczi i tak dalej, kradzież gigantycznych pieniędzy, a im wcale nie żyje się lepiej. No, w Rosji, w samej Rosji żyje 142 miliony osób. Blisko 43 miliony pobiera świadczenia emerytalne. 15 milionów Rosjan musi do emerytury dorabiać. Długość życia kobiet to jest 76 lat, mężczyzn 65, a więc jest to bardzo mało jak na warunki europejskie. Wiek emerytalny mężczyzn to 60, kobiet 55 lat. No jest to najkrótszy, najniższy wiek w Europie, ale jak mówię, wynika także z długości, właściwie krótkości życia przeciętnego Rosjanina. Średnia emerytura to jest w roku 2017 w przeliczeniu na złotówki 750 złotych. Także myślę sobie, takie mocarstwo, które buduje rozmaite Nord Streamy, broń jądrową i Bóg wie co jeszcze, a przeciętny emeryt no tam za 7,5 stówki musi przeżyć. Nic dziwnego więc, że Rosjanie nie są zbyt zadowoleni. Kilka dni temu doszło też do tragicznego wydarzenia w koszarach w jednej z jednostek rosyjskich. Poborowy, świeży taki poborowy, zabił 8 swoich kolegów. Okazuje się, że oficjalny komunikat był taki, że tam jakieś miał, prawda, lekko był niezrównoważony, ale z czego wynikało jego stan psychiczny? Otóż z tego, że już na początku swojego pobytu w koszarach koledzy ukradli mu telefon komórkowy, odebrali pieniądze, oficerowie stosują przemoc wobec żołnierzy, mówiąc krótko, leją ich. A co najgorsze, ten młody poborowy miał być zgwałcony przez swoich kolegów. Był też pobity zaraz po zatrzymaniu. Okazuje się, że gwałty i kradzieże na świeżych poborowych to taki rosyjski obyczaj. Czyli mimo tych pięknych defilad, pokazywania cudownych broni i zdolności bojowych, wielkich manewrów, okazuje się, że armia rosyjska to jest armia cweli i złodziei, którzy potrafią tylko pięknie defilować w rocznicę pokonania hitlerowskich Niemiec. Jeżeli takie wydarzenia są na porządku dziennym, to powiem szczerze, armii rosyjskiej nie ma co się obawiać, ponieważ każdy, kto obieca tym młodym chłopcom powrót do domu, a jeżeli tylko rzucą broń i pójdą w cholerę, na pewno zrobią to z wielką rozkoszą. A jeżeli oficerowie stosują knuty wobec swoich żołnierzy, a nie traktują ich jak ludzi, no to powiedzmy sobie stopień demoralizacji tej armii jest taki jak armii carskiej, gdzie zamordyzm, knuty to był chleb powszedni, ale jeżeli dochodzą do tego tak nowoczesne formy przestępstw jak kradzieże telefonów komórkowych i gwałty na kolegach noszących mundury, to powiedzmy sobie, jest to miara upadku armii, no nadal czerwonej. Żeby nie tylko znęcać nad nieszczęsnymi żołnierzami i oficerami rosyjskimi, no to w kręgach naukowców zachodnich wcale nie jest lepiej. Otóż 11 tysięcy naukowców z różnych państw świata podpisało apel o podjęcie radykalnych zmian w naszym życiu, no bo grozi oczywiście katastrofa ekologiczna, zmiana klimatu. 11 tysięcy tych naukowców zwróciło uwagę, że tylko zmniejszenie liczby ludności świata może uratować przyszłość ludzkości. No, mówiąc krótko, jest to rodzaj samobójstwa ze strachu przed śmiercią. A domagają się czego? No oczywiście dekarbonizacji, ograniczenia produkcji spożycia mięsa, ograniczenia produkcji plastiku. Niepokoją się także, że dziennie przybywa na świecie 200 tysięcy osób. Uważają, że kryzys ekologiczny kroczy za nadmierną konsumpcją. W roku 2017, to przypomnę, takie było wydarzenie, wystąpił w Watykanie niejaki John Bongaarts, mówił w Watykanie to o konieczności kontroli urodzeń, prawach człowieka, gazach cieplarnianych, antykoncepcji, równości płci, a nawet eutanazji. Kwestię tę podjął także niejaki Jeffrey Sachs. Ja przypomnę młodszym, że Jeffrey Sachs był mentorem Balcerowicza na początku lat 90., to człowiek Sorosza. Prezentował się jako ekonomista, a tak naprawdę obecnie proponuje przymusową aborcję, a nawet sterylizację. Pamiętam, że gdy w Indiach rządziła Indira Gandhi, no to młodsi na pewno tych czasów nie pamiętają, tam był też taki państwowy program obowiązkowej sterylizacji. No i tam się mówi sterylizacja, taki zabieg chirurgiczny, tylko w Indiach to wyglądało tak, że wojsko otaczało wioskę, robiło łapankę na mężczyzn i byli sterylizowani w sposób chirurgiczny pod przymusem. A ciekaw jestem, czy ci naukowcy zachodni już dorośli do tego, żeby wejść w kamasze barbarzyńskiego narodu indyjskiego, który w wyniku łapanek i brutalnych zabiegów chirurgicznych pozbawiał mężczyzn ich walorów. Wracając do tych nieszczęsnych pseudonaukowców, Przy okazji nie zauważają, że największy przyrost jest jednak w Azji i Afryce. Oczywiście podjęcie tej kwestii, że przeludnienie afrykańskie i azjatyckie jest tutaj trudne do przeoczenia, no, spowodowałoby, że ci ludzie musieliby zacząć głosić teorię, co tu dużo mówić, o charakterze rasistowskim, ale co to nie bredzą, że to konsumpcjonizm ostentacyjny jest przyczyną wszelkiego zła. Myślę sobie, że skoro mówimy o tym, że rzeczywiście według nich jest zbyt dużo ludzi na świecie, to jednak powinni też zwrócić uwagę na przyrost w krajach dawnych tak zwanego trzeciego świata. Tylko to jest oczywiście politycznie niepoprawne, nie wypada. Tak czy inaczej dochodzimy do takiego oto wniosku, zapewne Państwo się zgodzą ze mną, że mamy tak naprawdę zbyt duży przyrost mędrków wymachujących tytułami naukowymi. Nic dobrego z tego nie wynika. Tak czy inaczej myślę, że sami ci profesorowie, którzy tak utyskują nad zbyt dużą ilością ludności świata, powinni zacząć redukcję populacji od samych siebie, bo największe szkody czyni ich głupota, nie pokazują żadnych rozsądnych rozwiązań, tylko dochodzą do absurdalnych wniosków, które kiedyś były pokazywane jedynie w filmach science fiction, takich jak Terminator, gdzie, no, co tu dużo mówić, okazało się największym zagrożeniem dla ludzkości są sami ludzie. No ale to kiedyś były filmy science fiction, a widać te durnie z tytułami naukowymi głoszą takie teorie i nie mają z tego powodu wyrzutów sumienia. Przejdę teraz do kalendarium. W 1657 roku w Bydgoszczy zaprzysiężono traktaty welawsko-bydgoskie, zrywające zależność lenną między Rzeczpospolitą a Prusami książęcymi. No, był to czas, gdy już Prusy stawały się nie tylko państwem zupełnie suwerennym, ale rosły w potęgę, która w ciągu kilkudziesięciu lat zagroziła samej Rzeczypospolitej. W roku 1939 rozpoczęła się w wymierzonym środowisku uczonych Sonderaktion Krakau. Była to niemiecka akcja skierowana przeciwko polskiemu środowisku naukowemu. A to już był początek okupacji. Aresztowano profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Górniczej. Trafili do obozów koncentracyjnych. No, mało który z tych profesorów przeżył wojnę. Skutki widzimy dzisiaj, takie rozmaite Hartmany Rzeplińskie, Środy i Płatki z tytułami naukowymi. Mówiąc krótko, to ponure dziedzictwo Sonderaktion cały czas nas dotyka. W 1940 roku należące od czasu sowieckiej agresji na Polskę w 1939 roku do Białoruskiej Republiki Druskienniki, Soleczniki i teren na wschód od Święcian zostały przekazane Litewskiej Republice Radzieckiej. No, sami sobie przekazali. W 1949 marszałek Związku Radzieckiego Konstanty Rokossowski został mianowany marszałkiem Polski i ministrem obrony narodowej, a w 1985 generał Jaruzelski został przewodniczącym Rady Państwa. Rada Państwa był taki kolegialny rodzaj prezydenta. W tym momencie Jaruzelski w zasadzie stał się depozytariuszem całej władzy w państwie. Świat w 1848, Wiosna Ludów. Delegacja Głównej Rady Ruskiej przedstawiła cesarzowi Austrii żądania wydzielenia ukraińskiej części Galicji, stworzenia odrębnego wojska ukraińskiego, wprowadzenie nauczania w języku ukraińskim, zrównaniu w prawach duchowieństwa ukraińskiego z klerem, usunięcia urzędników wykazujących nieprzychylny stosunek do narodu ukraińskiego. W roku 1932 NSDAP wygrała przedterminowe wybory w Niemczech. W 1937 Włochy przystąpiły do Paktu Antykominternowskiego. Pakt antykominternowski była to umowa, która miała działać przeciwko Międzynarodówce Komunistycznej, czyli organizacji utworzonej w Moskwie w roku 1919. Zadaniem Międzynarodówki było działalność partii komunistycznej, podporządkowanie ich partii radzieckiej, czyli tworzenie agentury sowieckiej na całym świecie. Jak już mówiłem, w 1937 do paktu dołączyło Zjednoczone Królestwo Włoch, później Królestwo Węgier, Mandżukuo, czyli Mandżuria, taki protektorat japoński, państwo hiszpańskie, Carstwo Bułgarii, Dania, Finlandia, Królestwo Rumunii oraz Chorwacja i Słowacja. W 1944 w Kairze został zamordowany przez żydowską organizację Lehi brytyjski minister na Bliskim Wschodzie Walter Guinness, który odmówił węgierskim Żydom udzielenia schronienia w Palestynie. W 1975 w Londynie odbył się pierwszy koncert grupy Sex Pistols. W 1984 Ronald Reagan wygrał po raz drugi wybory w Stanach Zjednoczonych. W 1999 mieszkańcy Australii opowiedzieli się w referendum za kontynuowaniem rządów królowej Elżbiety II jako głowy państwa australijskiego. W 2012 Barack Obama wygrał po raz drugi wybory prezydenckie, a mieszkańcy Porto Rico opowiedzieli się w referendum za przekształceniem wyspy w 51. stan Stanów Zjednoczonych.
Urodzili się w roku 1912 Leonard Zub-Zdanowicz, polski major kawalerii, cichociemny żołnierz AK, podpułkownik Brygady Świętokrzyskiej. Zmarł w 1982. Po wyjściu Brygady Świętokrzyskiej przez Czechy brał udział w wyzwoleniu obozu w Holiszowie, znalazł się wraz z Brygadą Świętokrzyską pod opieką generała Pattona. W 1952 wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. W ubiegłym roku w listopadzie było odsłonięcie obelisku pomnika Zub-Zdanowicza w Lublinie przy ulicy Głębokiej. A w 1969 roku urodził się Jacek Sasin, polityk Prawa i Sprawiedliwości, wicepremier. Panie Jacku, dużo zdrowia, bo jakaś ważna funkcja się szykuje w nowym rządzie. Mamy zagadnienia do omówienia. Kiedy przyjedzie pan w odwiedziny do USA? No, <laughs> ja niespecjalnie mam kogo odwiedzać. Jeżeli mnie ktoś zaprosi, to chętnie przyjadę i się spotkam z moimi, a może zwolennikami, może widzami. Miałem być w Stanach Zjednoczonych w ubiegłym roku. Nawet już były szczegóły dopięte, ale wskutek rozmaitych intryg redakcji, z którą kiedyś współpracowałem, wyjazd nie doszedł do skutku. Czy widział pan niecodzienną sytuację dziś w Jedziemy? Uważam, że pan Jakimowicz zachował się wspaniale. No tak, widziałem. Antoni Macierewicz akurat był w programie. Pan Jakimowicz no, <laughs> złożył praktycznie hołd i wyrazy szacunku Antoniemu Macierewiczowi. Mówiąc krótko, bardzo mi się podobał ten spontaniczny gest i myślę sobie, więcej takich zachowań potrzeba, zwłaszcza ze strony takich osób jak pan Jakimowicz, który no, jest kojarzony jednak z tym światem celebrytów, aktorów, a nie kryje swoich patriotycznych poglądów. I jestem też panu Jakimowiczowi bardzo wdzięczny za to, że występuje w telewizji publicznej, w programie, w którym ja też mam zaszczyt pokazywać się co poniedziałek. Jak pan skomentuje słowa Leszka Żebrowskiego, który mówił, że jest pan czwartą nogą PiS wynajętą do obszczekiwania Konfederacji? Pana Leszka Żebrowskiego mam w dupie i może mnie pocałować tam, gdzie światło nie dochodzi. Powiem szczerze, że ta postać, która robi tylko mnóstwo smrodu, a nic dobrego, a w zasadzie jest takim człowiekiem wynajętym do robienia kreciej roboty i powiem szczerze, jego działalność dotychczas budzi wiele kontrowersji, nie tylko w środowisku patriotycznym.
I nie wiem, jakie ma dowody, że jestem wynajętym do obszczekiwania. To ja uważam, że Żebrowski jest wynajęty do robienia wody z mózgu młodym ludziom, do tego, żeby w czasach swoich jeszcze rządów przy weryfikacji organizacjach kombatanckich nawpuszczać do nich rozmaitych ubeckich kretów i bym wolał, żeby ten pan na mój temat się nie wypowiadał, ponieważ obiecałem żonie, że nie będę używał słów powszechnie uważanych za nieprzyzwoite, a w stosunku do tego pana przyzwoitych słów nie mam zamiaru używać. Czy jeszcze coś? To wszystko na dzisiaj. Życzę Państwu spokojnej nocy. Oczywiście kto może, bardzo proszę o wsparcie finansowe. O, widzę jeszcze jakiś komunikat. Aha. Jutro program 19:30. Proszę też o subskrypcję kanału Marian Kowalski na YouTube. I oczywiście widzimy się jutro. Spokojnej nocy. Czołem Wielkiej Polsce.